Hejka, witajcie w najnowszym filmie na moim kanale. Ja dzisiaj mam wielkie sprzątanie. Słuchajcie, taki mam burdel w mieszkaniu, że to jest mała bania, jak to się mówi. Mam wszystko nieogarnięte, dlatego że mieliśmy bardzo intensywny weekend, choć starałam się na bieżąco sprzątać, to i tak jest totalny bałagan. Muszę ogarnąć całe mieszkanie, ale najważniejsze punkty to jest na pewno ogarnięcie Klaudii pokoju, bo ona niestety już wyjechała do Seulu, ale ja za to muszę wszystko posprzątać, więc Klaudii pokój, nasza sypialnia oraz łazienki. To są takie najważniejsze punkty. Jak mi starczy dzisiaj czasu, to mam w planie jeszcze oczywiście ogarnąć salon, kuchnię, pozmywać naczynia. Raczej pozmywać naczynia to za chwilę się tym zajmę, dlatego że wolę, żeby chociaż to było czyste. Ostatnio staram się za każdym razem codziennie, jak przykazał, ogarnąć naczynia wieczorem po zjedzeniu ostatniej kolacji, ale no mówię, ostatnio byłam tak padnięta w ten weekend, że nie było na to czasu. Też trzeba mieszkanie przygotować na to, że przyjeżdżają grupy do oprowadzania i wtedy to już w ogóle nie będzie czasu na nic, na sprzątanie, dlatego że będę z nimi cały dzień, do późna i kolejnego dnia ponownie będę wychodziła i ponownie będę oprowadzała grupy, więc jest to ważne, żeby chociaż mieć jakąś bazę do bałaganienia, <laughs> żeby po prostu nie było tutaj tego wszystkiego za dużo. Więc ja najpierw zaczynam za ogarnięcie tego zmywania. Mam do składania dużo prania, ale to chyba albo zajmę się teraz, albo zajmę się późnym wieczorem. To zobaczymy powoli. Ale najpierw zmywanie, więc zabieramy się do sprzątania i ogarniania naszego mieszkania. Dzisiaj do słuchania przy sprzątaniu puszczę sobie Spotify i mam w ogóle całą taką polskie lata 90. Playlistę i mam zamiar ją słuchać. Naprawdę takie szlagiery. Ostatnio nawet pokazywałam na Instagramie, co tam ciekawego jest wygrywane, <laughs> więc naprawdę muzykę, której dawno nie słyszałam. Petarda. Przypomina takie stare polskie właśnie lata 90., więc super się słucha i to mi jakoś tak pomaga nie myśleć o tym, że mam tyle do sprzątania.
Właśnie przy okazji też zmywania powinnam Wam powiedzieć, dlaczego Koreańczycy nie używają zmywarek, dlaczego w ogóle w mieszkaniach nie mają tych zmywarek. To pytanie przejawiało się bardzo często w komentarzach, więc czas, żeby na nie odpowiedzieć. Czemu Koreańczycy nie używają zmywarek? Bo im nie ufają. <laughs> Z tego, co mi mąż mówił, to właśnie stare pokolenie Koreańczyków w ogóle nie ufało zmywarkom, że one potrafią domyć lepiej niż na przykład takie ręczne zmywanie naczyń. Nie rozumiem tego naprawdę, bo ja zawsze uważałam, że jeżeli dobrze przygotujemy naczynia do zmywarki, dobrze je poukładamy, to zmywarka świetnie domywa te naczynia, zmniejsza nam ilość pracy, ale jak widzicie, Koreańczycy raczej nie ufają takim sprzętom. Wiele razy miałam sytuację, że szukając mieszkania, zaglądaliśmy, byłam przeszczęśliwa, że tam w środku była zmywarka w tym mieszkaniu, które szukaliśmy, ale ona nie była nigdy używana. Mieszkanie miało ile? Chyba z 20 lat. To już takie starsze, kiedy szukaliśmy na kupno mieszkania, to też szukaliśmy mieszkania, które moglibyśmy wyremontować. To mieszkanie miało jakieś 20 lat i tam była zmywarka, która nigdy w życiu nie była używana. Była nowa, raczej nowa, a stara, wiecie, nieużywana, ale nowo zakupiona do tego właśnie mieszkania. A ona była w ogóle w standardzie, więc to mieszkanie już miało w standardzie te 20 lat temu taką starszą zmywarkę, ale wiecie, do czego ona była w tym mieszkaniu używana? Jako miejsce do przechowywania na przykład garnków. No dla mnie to był szok. Ja byłam przeszczęśliwa, widząc zmywarkę. Co prawda 20-letnia zmywarka w mieszkaniu, no to nie jest do końca dobry pomysł, żeby ją używać, <laughs> bo pewnie nawet możliwe, że nie była zdatna do użytku, ale jako przechowywanie do naczyń? To był dla mnie, to był szok kulturowy. Później jeszcze była jedna taka sytuacja, kiedy my wynajęliśmy mieszkanie i wtedy jak kupiliśmy to mieszkanie, to szukaliśmy oczywiście osób, które za nas by wprowadziły się do tego mieszkania, w które wynajmowaliśmy. I przychodzili do nas ludzie, a ja mówiłam do tych kobiet, słuchajcie, do tych mężczyzn, którzy przychodzili do naszego mieszkania i mówię, słuchajcie, tu jest zmywarka. Tu jest zmywarka. Znaczy, że nie musicie zmywać. Możecie to wszystko wsadzić do zmywarki. A oni, no my nie używamy. To jest coś, czego nie potrzebujemy. A ja tak, a szczena na dół. Ale jak?
Jak nie używać takiej zmywarki, takiego cudotechniki? No i tak właśnie bywa, że w Korei zmywarki nie są w użytku. To się zaczyna zmieniać, bo na przykład to mieszkanie, które wynajęliśmy, ono było wyremontowane i tam już dziewczyna sobie nastandała tą zmywarkę. I młodsze pokolenie częściej sięga do zmywarek, są też takie specjalne nablatowe te zmywarki, ale zaufanie do zmywarek jest bardzo niskie. Na pewno w starszym pokoleniu młodsze się zaczyna przekonywać, ale nadal jest to ciężki temat. Koreańczycy ogólnie mają problem z przekonywaniem się do jakichś nowych zasad, do nowych rzeczy. Na ten temat na pewno jeszcze będzie film, już mam nadzieję niedługo, o tym, jak Koreańczycy ogólnie postrzegają takie nowości oraz jak zmieniają swoje nastawienie do różnych rzeczy. A więc czekajcie na ten film.
Fall away while I'm thinking about you. Cut me deep, talking about what I won't do, baby. Won't do, baby. Hide away, I got nothing to prove. Let me
No to teraz zabawny moment w sprzątaniu łazienki, koreańskiej łazienki i tego sprzętu. <laughs> Słuchajcie, to jest sprzęt ogólnie w Korei, gdzie możecie sobie położyć na przykład telefon, żeby wam nie spadł. Możecie odblokować drzwi, możecie do kogoś zadzwonić, zgłośnić, możecie sobie puścić ogólnie muzykę, ale też możecie wezwać Kjombisil, czyli miejsce, gdzie urzęduje nasz ochroniarz. I wiecie co, ja sobie pryskam wodę i w pewnym momencie dostaję informację z tego urządzenia. Na początku myślałam, że to mój mąż przyszedł i woła mnie hello, hello, a tu się okazało, że ochrona, zadzwoniłam przez przypadek do ochrony, <laughs> więc naprawdę takie zabawne momenty także mogą się zdarzyć, więc trzeba uważać, żeby nie nacisnąć Kiombi tutaj właśnie takiego przycisku, bo <laughs> możecie usłyszeć głos naszego kochanego ochroniarza. Ja <laughs> słuchałam wtedy właśnie muzyki, więc do tego zabawnie w to wszystko wyszło dodatkowo. Ogólnie jeszcze tutaj moją półeczkę z kosmetykami mam poukładaną, wytarte kurze i chciałam właśnie Wam powiedzieć o jednym z moich kosmetyków, które ostatnio używam i raczej miałam ogólnie problem z tym, jak mogłabym go użyć, dlatego że to jest scrub. Ja mam bardzo taką delikatną skórę, więc nie powinnam scrubów używać, a dostałam małe opakowanie w ogóle od marki kosmetycznej Manyo. Dostałam to w gratisie do zamówienia i słuchajcie, Bardzo fajny produkt to jest do ścierania naskórka na naszych ustach. Polecam, jeżeli dostajecie takie prezenty, nie wiecie jak je użyć, to zawsze znajdzie się jakiś sposób. Naprawdę mało się tego zużywa oczywiście. Odrobina wystarczy na całe usta i wtedy rozsmarowujemy, zmywamy i mamy delikatne naprawdę usta, które fajnie wyglądają później pod makijażem, czyli na przykład pod pomadką. Więc sobie tutaj leży na mojej półce ze zmywaniem makijażu. Tu mam jakieś dodatkowe plus do czyszczenia pędzli. Tutaj mam zmywanie makijażu, a tutaj mam kolejny krok, czyli toner padsy, tonery oraz takie maseczki, które nakładamy na koniec pielęgnacji. I słuchajcie, żeby posprzątać w ogóle mój pokój, muszę posprzątać ten pokój, dlatego że muszę pozabierać Eliasza zabawki, które były takie duże i ani tutaj, ani do schowka się nie mogły zmieścić, ani do jego pokoju, więc muszę najpierw tutaj ogarnąć, żeby właśnie tutaj włożyć te wszystkie rzeczy, które są u nas w sypialni jako dodatkowe rzeczy, więc kolejna praca. Ten pokój jest w ogóle zimniejszy, dlatego oferujemy naszym gościom taką matę grzejącą, którą można w ogóle sterować takim śmiesznym pilotem, jak tutaj jest. To jest pilot, który można sobie redukować temperaturę, ustawić czas grzania, więc naprawdę jest fajny do skorzystania właśnie także, kiedy jedziemy na kempingi. To wtedy Wam pierwszy raz pokazałam ten materac. Naprawdę myślę, że jest jeden z lepszych. Kosztował chyba nas 60 tysięcy w promocji i to jeszcze w Komplas, więc fajna rzecz, naprawdę, na kempingi, kiedy jest jeszcze tak zimno, właśnie wiosna, w nocy jest tak około 10-9 stopni, to zawsze tak leciutko warto włączyć, a my też często jeździmy taką jesienią, zimą w Korei, więc naprawdę kiedy noce już są takie chłodniejsze, super ogrzewa i noc staje się taka przyjemna i znośna <laughs> niż z marznącym nosem czerwonym.
Lost in my head. Take me back to church and let's get high, babe. Jesus never loved me, it's a lie, babe. I've been all alone in this asylum. Something deep inside just keeps me hiding. I've been at my worst and wanna die, babe. Maybe you could help me feel alright, babe. I'll let you through if you let me through. Let me hold on you.
Fall away while I'm thinking about you. Cut me deep, talking about what I won't do.
Przy okazji prania chciałam właśnie Wam powiedzieć, jakich detergentów Koreańczycy używają do prania, bo może też Was to zainteresować. Właśnie Koreańczycy chyba dużo różnych detergentów używają, właśnie płynów do prania. Ostatnio chyba najbardziej takie płyny do prania się popularne zrobiły, ale także kapsułki oraz proszki. Klasyczne proszki to oczywiście większość Koreańczyków starszego pokolenia, ale myślę, że proszki młodzi także używają. Ja na przykład mam proszek do białego i to jest taki duży do białego, do spróbowania. W ogóle wygląda bardzo podobnie na przykład do Ariela, chyba z tego co kojarzę. I mamy Spark Laundry Detergent Spark. Jest to bardzo fajny proszek, ja jestem raczej z niego zadowolona, biały mi w miarę dopiera. Oczywiście także mamy różne inne marki i mam je zapisane, dlatego Wam powiem, jakie są inne popularne. I mamy na przykład Ekyong, brandy Spark. O, właśnie, to jest ta, <laughs> to jest właśnie ten proszek, który ja mam. Jeden z najstarszych koreańskich detergentów w proszku, popularny w dużych gospodarstwach domowych, więc wow. <laughs> Kupiłam najbardziej popularny proszek i nawet o tym nie wiedziałam, <laughs> do białego. Mamy też LG Household Healthcare brandy Teky. I słuchajcie, to jest w ogóle detergent popularny do stosowania w zimnej wodzie. Niby jest taki bardzo dobrze oczyszczający ubrania, dobrze piorący w zimnej wodzie, więc ja chyba będę chciała go przetestować. Kolejny proszek, który właśnie kupię, to myślę, że będzie to właśnie ten LG Household. I jeszcze do tej pory są w ogóle pralki w Korei. Ja miałam na przykład, jak się przeprowadziłam tutaj pierwszy raz do Korei, w MOK pomieszkaliśmy i mieliśmy tą pralkę od góry pakowaną, taką bębnową. To słuchajcie, ta pralka w ogóle nie miała podgrzewania wody. Brała wodę tą, która leciała w kranie i często ona po prostu prała w zimnej wodzie, więc takie proszki też bardzo popularne były niedawno temu. Pigeon. Zmiana znana głównie z płynów do płukania, ale oferuje także detergenty o delikatnym działaniu. Ostatnia grupa to oczywiście proszki i płyny zagraniczne i mamy tutaj Ariel i Persil. Ja mam z Persila tutaj ten fioletowy, który już mi się kończy, właśnie muszę wymienić, to kupię sobie ten proszek koreański i fajny jest.
I myślę, że dobrze dopiera. Raczej piorę w nim ciemne rzeczy, kolorowe, więc tego aż tak mocno nie widać, ale w miarę dobrze się spisuje. Ostatnio nie mam też takiego dużego problemu, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia i brudne rzeczy, których w ogóle doprać nie mogę, które wyciągam z pralki i są całkiem fajne. I także dużą grupą produktów są produkty ekologiczne, które zrobiły się jakieś, myślę, około 5 lat temu bardzo popularne. Jeszcze jak mieszkałam w Polsce, oglądałam filmy takie koreańskie o sprzątaniu, takie kobiet sprzątających w domu, no to te koreańskie na przykład ekologiczne produkty były na maksa popularne i nadal dużą grupę tych produktów, te produkty są sprzedawane. I ja mam na przykład tutaj Baking Soda Laundry Detergent, który kupił mój mąż w dużych ilościach i dlatego nadal go zużywam, ale raczej nie jestem do końca zadowolona, dlatego że te właśnie produkty nie za dobrze nie doczyszczają. Ogólnie Koreańczycy kupują takie produkty na Coupang w bardzo dużych ilościach. Mój mąż też ma właśnie to, że w dużych ilościach, w dużych opakowaniach, po 5, po 10 sztuk wszystkiego kupują i później się schodzi. Jak coś się nie będzie za dobre, to wtedy jest problem z wykorzystaniem tych produktów, dlatego ja schodzę z tego baking soda bardzo już długo i dorzucam taką jedną nakrętkę za każdym razem do prania, do zwykłego proszku. Dobra, mam nadzieję, że Wam wszystkie takie produkty, jakie produkty do prania są popularne w Korei wytłumaczyłam, a ja się zabieram w końcu znowu za pranie kolejne, ale już liczę, że za chwilę będzie spokój chociaż na tydzień. Zrobiłam sobie też kawę do sprzątania i teraz chyba najgorsza część porządków, czyli nasza sypialnia, która najgorzej wygląda. Już odkurzacz jest tam na końcówce, więc będę mogła pozabierać te zabawki, maty i troszkę ogarnąć tą sypialnię. No niestety mamy tutaj przeokrutny bałagan, ale liczę na to, że uda mi się to wszystko posprzątać, więc nie ma co czekać, zabieramy się do roboty.
Maybe you could help me feel alright, babe. I'll let you through if you let me through. Let me hold on you. Fall away while I'm thinking about you. Cut me deep, talking about what I won't do.
Baby, won't do, babe. Hide away, I got nothing to prove.
Jestem już na maksa zmęczona, udało mi się coś zjeść, zgrałam pliki, bo niestety moja kamera coś tam zaczęła mówić i wolałam je zgrać, bo raz już straciłam prawie wszystkie pliki, które miałam na karcie, więc nie chciałam ryzykować, a przy okazji zaczęłam zmieniać trochę w salonie. W ogóle, jak kojarzycie, tu był stoliczek i ten stoliczek wyniosłam na naszą werandę, dzięki czemu będzie można sobie posiedzieć na werandzie, poczytać książkę na świeżym powietrzu. Co prawda mam nadal ten dziwny do podnoszenia się mojego męża. Chciałabym go nie mieć, ale nie powiem mojemu mężowi, żeby to wyrzucił, dlatego że po prostu to jest rzecz mojego męża, on za wiele w mieszkaniu swoich rzeczy nie ma, więc nie zrobię mu tego, ale no nie powiem też, że jestem fanką. Nie jestem w ogóle fanką, no ale tak bywa. Ogólnie pranie też wyniosłam już na tamtą werandę i tam jak na razie będziemy zostawiać pranie. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. No i teraz zostało mi jeszcze poukładanie rzeczy, które leżały wszędzie i nigdzie. Pranie, w połowie poskładane pranie. Ogólnie w tym roku nie będę pokazywała mojej garderoby, jak ją sprzątam, dlatego że już zaczęłam to robić, kiedy ogarniałam werandę tam. Dlatego pomyślałam, że już nie będę tego nagrywała, bo nie robię tego wszystkiego za jednym zamachem, tylko po prostu powoli przekładam, powoli dokładam, układam, więc nie ma sensu. Ale za to chciałam powiedzieć Wam, że udało mi się troszkę rzeczy posegregować. Niektóre poszły już do oddania, niektóre, oczywiście niektóre doszły do garderoby, jak zauważyliście, czasami coś kupuję, ale to jest właśnie teraz staram się troszkę więcej oddawać rzeczy, których nie potrzebuję, których nie nosiłam, żeby właśnie redukować trochę tą szafę. Ja lubię ciuchy, wiem, każdy ma inne na ten temat myślenie, dlatego dajcie mi <laughs> żyć. Ja lubię rzeczy, lubię je układać, więc lubię je ubierać, robić stylizację, więc tak, mam dużo rzeczy i mi to nie przeszkadza. Okej, mam teraz na łóżku resztę ciuchów, więc nimi się muszę zająć.
Me through, let me hold on you. Fall away while I'm thinking about you.
Cut me deep, talking about what I won't do, baby. Won't do, baby. Hide away, I got nothing to prove. Let me say you don't want what I'm going through, baby. Going through, baby.
Mamy już kolejny dzień, dlatego jestem bez makijażu. Później robię, bo idziemy razem na spotkanie z moim mężem i w ogóle mamy dzisiaj cały plan, ale to Wam pokażę w weekly vlogu. W ogóle chciałabym ogarnąć ten przedsionek, trzeba też go przygotować troszeczkę na wiosnę, lato, dlatego że mam jeszcze takie zimowe buty, które są z przodu, więc trzeba je pochować, zobaczyć rozmiarówkę dla Eliasza, czy ona odpowiada, które buty trzeba wyczyścić. Przy okazji też mam jedną nowość, którą chciałam Wam pokazać i się zastanawiam, czy dobrze zrobiłam, że taką nowość zakupiłam. Następnym razem chyba to przemyślę, ale może wtedy, kiedy może kiedyś w przyszłości będziemy robić remont, ale mamy wieszak na kurtki. <laughs> Tak, w ogóle chwalę Wam się wieszakiem na kurtki, ale słuchajcie, w ogóle w Korei te wieszaki na kurtki nie są takie popularne. Nie wiem dlaczego, ale mało kiedy w koreańskich domach widuję takie wieszaki. Najczęściej właśnie się wiesza, nie wiem właśnie, <laughs> bo nawet w tych szafach nie ma miejsca na kurtki. Chyba od razu kieruję się do szafy. Widzicie, jak co to mam tutaj właśnie bardzo dużo mojego męża płaszczy, ale kupiliśmy sobie właśnie taki wieszak, żeby powiesić te najważniejsze rzeczy, które na co dzień używamy. Troszkę żałuję, że ten kupiłam, bo mogłam tak naprawdę kupić sobie tu u góry taki montowany na ścianę, ale jakoś się o tym nie myśli, kiedy już ma się możliwość założenia coś na tych ścianach, to się ciągle zapomina, że coś takiego można zrobić. Dobra, ja sobie tutaj będę sprzątała, całkiem sporo mam rzeczy. Co prawda mam jeszcze tutaj całą tą szafę do posprzątania, ale to ja muszę się skupić na tym, bo tutaj jest i do wyrzucenia rzeczy, i w ogóle do poukładania z jakimś sensem. Mam marzenie, żeby na tej małej werandzie, tam gdzie mamy, słuchajcie, air conditioner, czyli klimatyzację, w ogóle zamontować półki od samej góry do samego dołu z miejscem na walizki. To jest takie moje małe marzenie. Liczę, że kiedy mi się uda to w ogóle zrobić, ale na ten moment muszę sobie poradzić z tym miejscem, które mam. I tak mam dużo, tak mi się wydaje. Więcej niż na przykład inne mieszkania. Bo naprawdę fajnie jest to mieszkanie skonstruowane w miarę. <laughs> Dobra.
What I've been thinking, At least they'll say I tried. Forgive me for these feelings, 'cause I don't think that I will escape my prison. It's all I've ever known, all I've ever known, all I've ever known. Oh.
Odkurzacz jeszcze pracuje, ale ja już wykonałam swoje zadanie. Większość rzeczy, które miałam w planie, to zmieniłam nawet troszkę więcej niż myślałam. Oczywiście jeszcze jest sporo do roboty, dlatego że mam sporo rzeczy jeszcze do przetasowania, sprawdzenia, ale to nie jest Clean With Me na wiosnę, a po prostu Clean With Me po ciężkim weekendzie, <laughs> jak to można powiedzieć, ale nawet pozmieniałam całkiem sporo. Muszę jeszcze właśnie parę rzeczy ponaprawiać, ale tak jak zauważyliście, też sporo rzeczy zmieniłam. Niektóre rzeczy się dodały, czyli nasz taki wieszak na ubrania stojący, może kiedyś będzie wiszący, ale myślę, że sypialnia naprawdę fajnie wyszła. Mam w planie jeszcze dokupić takie fajne firany. Udawać, że to okno jest większe. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi, tak żeby oszukać i w połowie zrobić taką firanę. Dlatego liczę, że mi to wyjdzie. Co prawda więcej <laughs> światła w tej sypialni nie da się zrobić, no ale zawsze jest nadzieja, że jednak odrobinę jaśniej to wszystko będzie wyglądało. Szkoda, szkoda, że oni w ogóle o tym nie pomyśleli, żeby w ogóle całość jednak zrobić takiej dużej werandy, gdzie to światło jednak będzie dochodziło, no ale niestety nie narzekajmy. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał i że podoba się ogólnie to, jak zmieniłam niektóre rzeczy. Będziemy się widzieć w kolejnym vlogu. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i do usłyszenia. Pa!